I am a monster.
Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w Evolve Stage 2. Po raz kolejny przypominam, że gra już teraz jest za darmo, zatem polecam gorąco, możecie sobie przynajmniej spróbować i zobaczyć, czy wam się spodoba. Mi się podoba, ekipie się podoba, łatwo zgromadzić ludzi do zabawy. Jakie dzisiaj będą mecze? Zobaczymy. Mam kilka, zatem zapraszam. Mam nadzieję, że będziecie się bawili dobrze.
I am a monster. Fear me.
W Warszawie i tu jest tego tyle, że ja mogę z balkonu. A.
Killer jako Kraken kontra! Zaraz wrócimy do rozmowy o Pokemonach. Soshibo gonił Bonkol i Uncle Joe.
Super team.
Dobra, możecie dalej.
Kurde, zapomniałem o tym wstępie.
Always count.
Nie, nie, co, ale to...
Nie, nie, właśnie. Zapomnieliśmy, ale to fajnie wyglądało jak w tym pierwszym odcinku, to jest dobre właśnie, nie?
Figure I do. Point it at the monster, pull the trigger.
Tylko że wtedy wiedzieliśmy i specjalnie mówiliśmy.
Up to you guys to do the rest.
Tylko że wtedy teraz Pokemonów, no.
Ale nie, to nie szkodzi. Przecież
Teraz Pokemony.
Teraz już spalony ten początek. Nie, kto jest traperem?
Cały fan, ale słuchajcie, no
No zgaduj, kto jest traperem, no.
Ja chodzę za śladami.
Poszukiwać śladów?
Hmm?
cały fan nagrywania z wami polega na tym, że zawsze ktoś się ten, coś się dzieje niekonwencjonalnego, nie? A nie zawsze tak samo.
Zaraz zobaczysz niekonwencjonalne szukanie
Niekonwencjonalne
To ja będę szedł.
potwora.
szukanie zobaczyć. Bonkol, jak ja znajdę pierwszy, to czapkę wstydu masz
A ja...
To ja ci powiem tak, ty wcale kleszcza nie złapałeś, wiesz, to, że ci brzuch rośnie, to nie znaczy, że ci kleszcz, kurde, się wszczepił tam.
założyć.
<laughs> A mi się wszczepił właśnie, ja takie miałem wrażenie, że to mi brzuch rośnie od kleszcza.
Człowiek kleszcz.
Teraz zobaczymy.
No już widzę go, tam jest wariat.
Będziesz Rockowi brzuch sprawdzał?
Wiecie, jaka jest wada? Zasadniczą wadą Evolve'a jest to, że nie można sobie zobaczyć perków poza grą.
No i znaczy mi
O, właśnie, tak samo postaci, które...
Ale jak perków poza grą?
bardzo, no...
Aha, no rzeczywiście.
Że tylko przed grą można. Mnie bardziej denerwuje to, że w ogóle postacie są niewytłumaczone. Jak ja na początku grałem, to w ogóle nie wiedziałem, co się robi daną postacią.
A nie ty.
Mam go, mam go, mam go!
Założyłem.
Monster trap. You heard the man. All weapons live!
Biegnę.
Nagrzałem go, nagrzałem go!
No to kurde, jak go rozgrzałeś, to już
Kurde, Rock, ale ty jesteś.
Jakby ktoś potrzebował tego leczenia, to mówcie.
lecę go.
Ja go będę trapował ciągle.
Znaczy, no zawsze lecę.
Gdzie on jest? Bo ja go nie widzę. Dobra, spowolniłem go.
No i kurde, płoń.
Turns out I'm not a bad shot.
Co on robi? Co on robi?
Ktoś, nie wiem, rodzi jajo.
Jezu, ja nie pamiętam jego skilli. A my mamy Kabota?
Dome coming down.
Nawet nie patrzę, nie wiedziałem. Kurde, Kabota to ja lubię. Patrz, jaki to jest damage.
Dajecie go.
Z Kabotem to jest najlepszy damage.
Ja jestem kabotem.
Uż ty, Dogoniu, ty prawie umarłeś mi.
Kurde, 4 razy.
Przepraszam cię, że...
On nie ucieknie.
No, no.
No ale to jest, ja liczę na ciebie. Gdzie on jest? A, on jest na górze. No i teraz.
To Super Saiyan.
I'm on the trank gun.
No nie wiem, co to było.
Dobra, jest zaznaczony.
Jeszcze go... Kurde, R granat dostanie w mordę. Prosto.
Kurde, uważajcie, bo on to odepchnięcie rzuca.
O kurde, ale odepchnął.
I to mocne było, Goniu, ty masz mało życia, żebyś nie odwrócił.
No, spokojnie. Jak, teraz mam chyba fulla, już mnie naładowałeś, czy nie?
A Bonkol ma mało, dobra. Ja cię, Bonkol, mogę po drodze polecić, tylko by...
Bonkol ma mało.
A, zaraz cię dogonię zresztą.
Nie, bo ty kurde kleszcza miałeś.
<laughs>
Ja się boję, że nie dotykaj.
<laughs> Ja bardzo lubię tego medyka z muchą.
Ale nie chcę nic mówić, bo znalazłem Krakena jako pierwszy.
Ty, to jest medyk z muchą, jest super, przecież ta mucha podnosi, nie?
Pierwszy go oznaczyłem.
Ja nie wiem, co tam mucha robi,
Ja nie wiem tego.
Nie?
ale też lubię tego z muchą.
Ona na pewno leczy, nie? I to jest...
On dobrze leczy.
I myślę, że ona jest taka trochę jak kleszcz soła.
Ja nie chcę wam nic mówić, ale ten koleś prawie zginął już.
Ja nie chcę nic mówić, ale ja się właśnie z nim tutaj biję. Solowanie tak zwane mu robię.
Naprawdę?
Nie, bo ja też się biję.
Na buzi.
Ja już biegnę. Do mnie biegnijcie szybko, szybko, bo Goniu, ty jesteś na ochapca, zaraz padniesz.
Kurde, ja w Właśnie.
Nie zdążę polecić, nie było mnie tam.
Już go złapałem.
No i kurde, nawet nie
No i co, zabity już?
No.
potrzebowałem. No to jest
Dokładnie, to już jest
No, z takim killerem
Hunter.
po robocie.
to nie ma co grać. No tak to jest, gracz wbił, nie? 14 level z tym Hunter. Mówię do kolegi, który obok mnie siedzi i home office sobie robi. <laughs> Bo wpadł w odwiedziny. No.
Kto przyszedł? Kuba?
Nie, nie, Epek wpadł.
Patrz.
Znam go, chodziłem do podstawówki z nim.
Mhm.
Też ci kleszcze wyciągał?
Nie, nie, no.
I have hunted. I have destroyed.
O 12 przecież się dzień zaczyna.
Jestem kotem jako wrat.
Aj.
Kontra? Uncle Joe gonił Bonkol i Soshibo. Dobrze było?
Dream Team.
No, takie
Make it out of here.
Bardzo dobrze.
to dobre było!
Coraz lepiej.
Myślałem, że powie, jestem potworem i tak się zdziwiłem nagle, o co chodzi.
This won't end like Factor. We'll save these people. Get back to civilization.
<laughs> Kurde, podoba mi się ten Evolve teraz, bardzo mi się podoba.
You don't know that. You're just trying to make me feel better.
Nie wiem czemu, nie
Is it
Gadki ich są spoko przed
wiem.
A little.
tym.
No, jest taki dotyk fabularny tego.
Goniu, musisz mi wyjaśnić, co ja mam robić, bo ja nie znam z jego skilli.
Jedynką strzelasz przez ściany.
Tak? Ale to railgun taki, czy co?
Tak. Tak. To przez ścianę możesz go strzelać. Trójką oznaczasz go, robisz taki zrzut, tylko że takiego pyłu śmierdzącego, co go oznacza, a dwójką robisz amplifier.
Ale to jak jest blisko, tak? Czy to gdzieś celuje?
Stary, ja ci mówię, kiedy robisz, ja ci mówię amplifier i ty wtedy dwójkę klikasz w niego i zobaczysz, co się stanie. No.
A skąd wiem, czy go trafiłem?
No.
Znaczy, to trzeba najechać na niego tylko.
On jest bardzo blisko, już tutaj jest po lewej.
Ty, gdzie on jest?
Już tutaj jest po lewej, pa. No to zamykam go.
Ty w konia nas próbował zrobić.
Monster domed.
Na razie strzelaj z jedynki są i trójką spróbuj go oznaczyć.
On sobie jeszcze armor zbiera.
Dostał, ale to jest...
Znalazłem go.
Ale trójką to się jakoś celuje w niego? Aha, tak.
To jest zwykły zrzut. O!
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
No, leczę, leczę dziewczyny.
Dawaj, bo teraz damage, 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 damage.
A, pod dwójką.
Amplifier! Dobra, czekaj, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, czekaj, czekaj, teraz chwilę.
No jest.
Trap ready. Stand by.
Czemu on stoi w miejscu?
Teraz ten. Nie, bo to jest ten, on tam jest.
Trap work!
On wypuszcza tego klona swojego i ucieka cały
Ale
I idzie w
czas.
klon, ale on wypuścił klona i stanął w miejscu.
drugą stronę ten.
Jak dla mnie.
No to nie wiem, głupi jest, na dole jest. Znowu klona wypuścił.
Nie, no bo może jest jakiś nowy, co wy taki?
Znaczy, no dobrze, przepraszam.
No czemu od głupeczków tutaj?
Przepraszam.
Goniu, do mnie, do mnie też.
O Jezu, heal, heal. O fuck, fuck. Heala mocno.
Kill dla Gonia.
On mnie porobił trochę.
Gdzie on jest, bo go nie widzę.
Tam gdzieś jest, on się schował.
Tam, gdzieś.
Ale spokojnie, jak my go nie damage'ujemy, to zobaczcie, w ogóle nie spada czas tego doma, nie?
Mhm.
Jeszcze 4 minuty zostały.
No.
Musimy go damage'ować, albo on musi nas.
No to się poleczcie, Goniu. Weź, daj się Rockowi poleczyć.
No właśnie.
Już jestem poleczony.
Tak jesteś, dobra.
Dobra, damage, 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 damage! Kurde, Ghostbusters, tak, tak!
Już? Ale to nie na niego, bo on
Harpoon trap
Aj.
jest tutaj przecież.
It got out!
Gdzie on kurde jest?
Spróbuję.
Tu, no u mnie, tu.
A, no to pinguj go, no kurde.
Aha, no nie wiem, myślałem, że to nie jest on chyba.
Dobra. To jest on teraz.
Spowolniłem go.
Dome coming down.
Kurde, nie wiem, ja go w życiu tego nie trafię. Tu jest. Co wy strzelacie?
No ja go nie widziałem, jak on ucieka, kurde.
Ale jeżeli...
No ale to...
Ale
A, teraz jest oznaczony.
On...
patrz, ale są, ty masz pretensje, jeżeli ja widzę tylko jednego, który atakuje, ja nie widzę drugiego, no to w tego strzelam.
Ale on to jest... To takie machanie to jest jego skill, nie?
Skupcie się, skupcie się.
On nigdy go nie ma tam, gdzie on macha.
Jak to nie no, machanie to jest jego atak. On po prostu atakuje.
Ale jak się taki robi przeźroczysty na biało i ten...
To nie, to jest jego skill. To jest jego...
No to jest jego skill, to po co w niego strzelać? To nie da się go pomylić z niczym innym tego skilla.
No nie, nie, ale nie, jest... On ma jeden skill, który tworzy kopię, a drugi, który go robi takiego białego i ta jego kopia też może
No właśnie, i to tak samo wygląda.
No.
się biała robić. Więc oni oboje mogą być biali. Znaczy to widać, który jest który, tylko że trzeba widzieć go w czasie przemiany. Ja go nie widziałem w czasie przemiany.
A ja widzę, że ja was leczę pasywnie, tak po prostu będąc koło
Nie wiem, czy tu go nie ma.
Tak, właśnie mówię, tak.
was.
To jest właśnie jej umiejętność. A pod czwórką masz normalne leczenie?
Chyba jest po prawej stronie.
Pod czwórką mam jeszcze coś w rodzaju takiego bursta też mam.
No też mi się wydawało, że po prawej jest.
Nie wiem dlaczego,
Mam go.
Aha.
bo on jest inny, to jest inny burst niż normalnie ma ta Val w tej takiej wersji.
No właśnie nie wiem,
Góra.
To jest taki chyba czasowy bardziej burst.
na czym on...
To nie jest jakiś field, to było healing field. Czyli, że go rozkładasz i on też będzie z czasem leczył, a nie tak po prostu.
Ale kurde nam uciekł. No ale żebyśmy Wrafa dobrze zamknęli, to trzeba w otwartym terenie, nie takim, co są kurde jaskinie, nie jaskinie, bo on będzie sobie latał i tego klona tworzył ciągle.
Dome ready.
Nie wiem, czy wybór będziemy mieli, wiesz?
Ale widzę, że wszyscy po śladach idziecie, dobrze, dobrze.
No. Jakie poślady?
Nie wiem, ja tu skręciłem.
Ja już go widzę tutaj, patrz, teraz będzie tu w prawo. O.
No.
No, super. Mhm.
Po drugiej stronie mapy jest.
Ale czemu ty się śmiejesz, skoro w pewnym momencie nie widzieliśmy go w ogóle?
Tu był, tu był.
No wiem.
Tam coś
A wiesz, jak on działa, wiesz, jak
Tu jest, tutaj
błyskało.
on się porusza.
jest, tutaj jest. Zobaczcie.
Dobra, idę.
Nie no, rozbawiło mnie po prostu, że tutaj za rogiem będzie. Mam go w zasięgu, ale go nie łapię póki co, bo no...
Dobra, dobra, dobra.
O, na minę moją wpadł.
Dobra.
Łapać go, dobra, złapę, no.
Łap go i ale
Czekam
O kurde,
skryj się.
na was, czekam na was, czekam.
stary, toż to jest zupełnie...
Bardzo daleko jesteśmy.
No.
Bonkol go szukał tam, wiecie po czym.
Siedzę w kącie, chodźcie szybko, chodźcie szybko. Siedzę w kącie, nie mówię mu, że tu jestem.
O.
To pokaż, że jesteś przydatny w tej drużynie.
Przecież on cię widzi, on powącha
On mnie nie czuje.
No właśnie,
cię i już wie, gdzie jest.
Ale jak nie mówicie, to on mnie nie słyszy.
chcę być przydatny, ale nie wiem, czy mi się uda. Ty jest boost na tym.
Ty no, psy jakieś mi rozwalają miny moje.
Pierwsze co, to poszedł.
Dobra, gdzie on jest? Teraz on gdzieś tu na dole musi być.
Mówię wam, jaki buff jest.
Kurde, czemu te miny
Mniej
O,
wybuchają?
zużywamy paliwa.
nie, to jest ten... On jest tu, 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 tu.
Na dole, na dole jest.
Jak on lata, kurde.
No, bardzo szybko rozwala.
O, Bóg jest, Bóg jest.
To jestem po prawej. Tu, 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 tu.
O, jetpack fuel. I teraz damage, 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 damage.
Daję, daję. Masz, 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 masz.
I patrz, stary. Uuu, kurde, 7 razy i to jest damage.
Tu poszedł w prawo, w prawo. Nie, on jest tam z tyłu, z tyłu.
Uważaj, Bąko, są, bo ciebie gryzie jakiś pies, weź go zostaw. Tego piesa.
Daisy, kurde, niegrzeczna pewnie.
Kurde, gdzie ja puściłem ten nalot, masakra.
Tu na dole?
Spokojnie.
Tutaj jest.
Mów, kiedy będziesz się zbliżał chociażby do...
O, u mnie jest, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, strzelam do niego.
On w ogóle nie robi tego.
Gdzie masz, Goniu, pułapki? Aha, one są na czerwono tak oznaczone, nie?
Te oznaczone zmieniają kolor zależnie od tego, bo one się ładują tak jakby.
Mów.
Dobra, dobra, ja pytam, wiesz, gdzie uciekać, jak my...
Dawaj, damage, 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 damage.
Dome coming down.
No ale to mów mi wcześniej o tym damage'u, a nie w momencie, kiedy ty ten, to trwa zmiana broni.
Aj, kurde, uciekł, uciekł. Nie, nie, bo wiesz, bo właśnie nie, bo ja mam tylko broń, która się ładuje i ja muszę postrzelać w niego kilka sekund i dopiero wtedy damage jest potrzebny.
Ale to już na przykład planujesz, że to będzie za 3 sekundy, to mi mów, że zaraz damage.
No wiem, wiem. To jak mówię ci, ale nie, to jak ci mówię damage, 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 to znaczy, że chcę za sekundę damage.
Ja pierdzielę, chłopaki. Jakby to był prawdziwy łów.
No bo to są prawdziwe łowy.
To są prawdziwe łowy. Kurde, brakuje nam.
Rok, ty kurde nigdy chyba
Nie byłeś na łowach.
palcy w ciepłą kupę potwora nie wsadzałeś, żeby sprawdzić, gdzie poszedł.
No i nie sprawdzałeś smaku, czy to na pewno i od niego.
Trzeba.
<laughs> To po prostu my czujemy łowy, no.
<laughs>
No. Ale Bonkol wydaje mi się właśnie, on też nigdy nie wsadził palca w kupę tego, dlatego tak szuka po śladach.
Wiesz co, nie, no ja raczej miałem normalne dzieciństwo, nie, wiesz.
Ach.
O, ty ja w powietrzu jestem jedzony.
No kto kupy... Ej, ktoś tam wpadł w coś.
Śmieszne. A nie, spoko, dałem radę, ale to było śmieszne,
Kto
Ty no gdzie on jest?
bo...
kupy palcem nie dotknął, niech pierwszy rzuci kamień.
No to proszę.
O, on się chowa znowu.
Znowu.
Bo to jest sprytny taki potwór, w sensie on, wiecie, próbuje nas zrobić na kurde...
No, ten jest sprytniejszy niż inne.
On nas nie robi na damage, on nas robi na inteligencję. Mówi sobie, ja jestem mądrzejszy.
My go po prostu przechodzimy obok niego. Tam są ślady w środku.
Ale nie ma lekko, muszę wam powiedzieć.
Tutaj ziemniaczek.
Pamiętajcie, że jak za Daisy biegacie, to większy movement speed macie.
U mnie czy?
Więc jak ona coś tam niucha, to można za nią biec.
A jak za bąkolem biegnę, to nie mam większego speeda?
Nie, to jest za jak bąkolem jak biegniesz, to się zgubisz.
Jest, jest, jest tu.
Ale w którą stronę biegnie? W moją czy ten przeciwną?
Joe, waszą Bonkola tam.
Dobra. Zamykamy go, zamykamy go. Dobra.
Jak macie, to zamknijcie.
Kurde.
Kurde, jak uciekał. Pamiętaj, Bonkol, że właśnie to też speeda daje.
No wiem o tym.
Trap out!
Dobra,
Widzę go, widzę go, zamykam go.
A czemu nie możemy go zamknąć?
A czemu nie możemy go zamknąć? Coś się zepsuło chyba. Ej.
Dom nie był gotowy, wiecie? Mam go.
Monster trap.
Tutaj jest, podleczcie się i chodźcie.
A tu był, to my żeśmy...
Myśmy bili klona.
Tak, właśnie dlatego nie mój...
Ale tu jest bardzo dobry teren, bo tutaj nie będzie miał... Zobaczcie, tam na górze chodzi. Ja tutaj porozstawiam te miny, spokojnie.
Gdzie na górze chodzi?
Ja tutaj też, ja też pułapki
Tu?
Jest tam, jest tam, jest tam, uważaj są, czekaj.
rozstawiam.
A czy ja tu mogę zrzut zrobić w środku?
On jest z tyłu, on jest z tyłu. Tutaj jest, tutaj, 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 tutaj.
Gdzie u was?
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Tu.
No nie wydaje ci się, że on jest tutaj? Mam wrażenie, że on jest jednak...
I damage, damage, damage teraz, teraz, teraz.
Już jest, idzie.
I patrz, o Jezu, rozdzielił się, rozdzielił się.
5 razy.
Chyba Daisy bije ten prawdziwy. Kurde, to jest ciężka bestia do pokonania. A! Cisnę go. Dostaję, dostaję,
Dostał
Dome coming down.
dobrze są.
tym proszkiem czy nie? O ty, ja zginąłem, nawet nie wiedziałem.
Hunter down.
Ale spokojnie, spokojnie,
Jedziemy
Goni, uważaj, bo ten...
spokojnie.
go, jedziemy go!
O nie, ja też padłem.
Ja ci zaraz...
Shift timer.
Daję wam pancerz. Daisy mnie podnosi. Możecie tu
Trap ready.
A bo tu jest nosorożec!
postać przy nas. Bijcie
Weźcie z tego
A ja...
nosorożca.
nosorożca buffa, bo on chyba daje damage reduction.
Dobra, Daisy podniosła, ja podleczyłem.
Dobra. Mocno dostał, nie? Z Amplifiera i ten.
No, teraz to już...
No.
Teraz będzie musiał ewoluować, żeby coś zrobił. Ja myślę, że on znowu nas próbuje na
Ewoluować.
This kind of creature is typical here.
inteligencję wziąć, więc ja pójdę tutaj, kurde, do tyłu.
I understand why they needed us.
Bo on... Ale on chyba, wiesz, czai się w krzakach gdzieś, czeka, aż przejdziemy obok niego, nie?
Yes, Cabot recruits us. Recruits every famous hunter in galaxy.
No.
Now we know why.
Daisy coś, kurde, niucha.
Daisy to w ogóle mam wrażenie, jakbym o War Z gadał.
Daisy, kurde, to jest...
Daisy Warzy. Bąkol po śladach jak zwykle.
Tylko że ja go znajduję, wiesz, a ty tylko gadasz.
Goni go znalazł ostatnio i to dwa razy pod rząd.
O kurde, na ambicje żeś wjechał teraz Bonkolowi, widzę.
No mówię, Bonkol to tu już się triggeruje, jak tylko ślady słyszy.
No.
Bo Sam ma tak akurat coś takiego w swojej osobowości, że on tylko potrafi gadać, nie?
<laughs>
A to trzeba robić.
No to wojna.
Dome ready.
Jest tu, znalazłem go.
Lisy.
Tam gdzie te ptaki. Nie? I Bonkol.
Nosorożec, widzisz?
Tylko Bonkol właśnie tutaj jest taki przypadek, że ja i gadam, i robię.
Co ty, Bonkol, czemu ty strzelasz do tych niewinnych stworzeń?
Co tam gonił? Jakiś fajny buff?
Złapałem go, złapałem go. To znaczy, kurde. A, w jaskinię poszedł, w jaskinię poszedł. Czyli jest w tym po prawej na mapie.
Dobra, Daisy zasuwa.
O Jezu, wziąłem sobie najgłupszy buff na świecie. 500% skoku wyższego.
My tam chcemy wchodzić do tych jaskiń za nim?
No musimy. A za 2 minuty się runda w ogóle skończy, więc teoretycznie to...
Oj,
No tak.
Kogo tam coś
oj, oj.
Kogoś zjada, kogoś zjada!
zjadło? Czekaj, czekaj, już strzelam.
Ty, ale to te psy chyba tylko.
Ty, to nie strzela.
Nie, to ciebie roślina jakaś zjadła chyba.
Goniu powiedział, że to strzela przez ściany.
Mhm.
No i zginął.
Tak, ale to...
Hunter down.
Ale... O, lol. Przez jedną ścianę to strzela. Znalazłem go.
Tu są jakieś psy, no ja nie dam rady, mam podniosę.
No bo potem pół.
Dobra, strzelaj, strzelaj, ja cię leczę, strzelaj, strzelaj.
No może strzelaj ty, bo ja powoli
Się Bąkol, daj mi
Ja mam
strzelam.
speeda, żebym do ciebie zdążył.
snajperkę, także też bida.
The monster has evolved.
Dobra, podniesiecie go, podniesiecie.
It always
Ja muszę znaleźć tego potwora.
No podnosimy, nie? Tylko wiesz, to była
Why?
Bo on jeszcze
słaba akcja to była.
No advantage except scaring it.
jest stage 2.
Ja strzelałem z tej snajperki i mówię, no to fajnie, to sobie tam przestrzelę do niego.
Goniu, ty go masz za filarem?
On tu jest, on tu jest, ja go czuję.
O nie, myszka mi się pojawiła.
On wie też, że
Myszkę?
Jest tu, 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 tu.
jego też czas goni.
Mamy go.
To jest klon, to tutaj jest prawdziwy.
Monster domed. On first aid duty!
O, ale obszarowo bije ty.
Na pewno to nie jest prawdziwy?
To jest prawdziwy. Nie stójcie tak blisko, bo on właśnie bije obszarowo.
Dobra, on już mnie tutaj namierzył.
Na Bąkolu jest.
Hunter down. I'll shoot a weakened monster.
Dobra, spoko, może mnie Daisy przyniesie.
Why not?
Do świata żywych.
O.
Dajecie go?
Kurde, ciężko, ciężko na nim trzymać ten.
Daisy idzie, Daisy idzie. Dobra, ja wstanę, ja wstanę.
Hunter down.
O kurde, jak mnie pocisnął.
Dropship timer increased.
O kurde, ale...
No nie. Czy naszych ciała ktoś nas musi spróbować podnieść? Aha, wy go bijecie. Dobra, Daisy mnie podnosi.
To Daisy jest od tego.
Hunter return to the dropship.
Rock, ty padłeś, tak? Kurde, załatwił Daisy.
Tak, tak.
Ale on już jest na dobicie, nie?
Staram się go dobić.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Obok nas gonił to ten, to my go jeszcze z pistoletu bijemy.
Goniu!
Dobra, ja jestem.
On padnie, jest!
A kurde, mamy go!
A, brawo, brawo.
Jest, udało się.
Ciężka to była walka.
No i elegancko.
Ale to było też dobre.
Ale miał ciężki początek. Nie mógł się w ogóle oderwać od nas i...
Znaczy też my mieliśmy słaby team comp dosyć na niego, bo kurde, na niego to nie można damage'a brać, tylko właśnie trzeba taki sprytny wziąć team. A my mieliśmy taki wulgarny.
Sprytny. Ale myśmy i tak go znajdywali, wiesz.
Ale jak go znajdowaliśmy, to właśnie ten damage ciężko było w niego wsadzać, bo wiesz, on się ciągle rozdzielał, chował.
Mhm.
I have hunted. I have destroyed.
A.
A, no to błąd krytyczny wykonał.
Uncle Joe jako Wraith. Kontra! Kaira Goniu, Bonkol i Soshibo.
Let's get ready to rumble.
To Rumble.
No i takie to jest już życie.
Rozmowa jest.
Ale wziąłeś Rock tą postać, co powiedział Goniu, że to leszczyki nią grają. I co, jak się z tym czujesz teraz?
No właśnie dlatego wziąłem, wiesz.
Ale teraz, ale wiecie, teraz Rock... Ale nie, Rock teraz...
Wiesz, że jak tą przegrasz, to jest najgorsze z tego.
No właśnie, Rock jest teraz pod taką presją, że tutaj jak mu nie wyjdzie, to wyjdzie na to, że go obraziłem.
No. No. Ta
Ale na
A kto
postać.
szczęście mamy Bonkola Trapera,
jest potworem?
No Rock.
No dobrze.
Pa, nie ma śladów.
bo on się
No niemożliwe.
Wiesz jak jest, no czasami się wygrywa, czasami się przegrywa, no takie życie.
skrada zawsze.
Takie życie, taka gra.
Dobra, uwaga, podaję wam hasło.
Bo wiecie...
Jarzębina nad jagodami.
Mhm.
Kurde, bułeczka jest w piecu, bułeczka jest w piecu.
Dobrze.
Mhm, okej.
On tak cicho, cicho.
Wyrób ciasta, masujmy bułę.
Ja zaraz tam...
Masuje, masuje, masuje.
O nie, o nie, o nie, bułeczka jest w innym piecu.
No,
O.
Tak.
proszę. Mąka rozrobiona.
Kurde, masuje, masuje, masuje bułkę, masuje.
Jest,
Monster
Wymasowałem, kurde.
dobrze.
trap.
Ja go zaraz okraszę go
Wyrobiłem
Dobra, wypiek w
posypką,
chleb.
piekarniku.
sezamkiem. Gdzie on jest?
A wiesz. Tu i tam. On się skrada, to jest, kurde, sprytny Rock.
To jest wariat.
Bo... A, mam go, mam go, mam go! A, próbował się na mnie rzucić.
Gryzie, gryzie?
Gryzie.
Uminy!
Jest, kurde.
Uważajcie. Żeby zakalec nie wyszedł.
To była mina strategiczna tak zwana. Chodźcie na jak najwyższe punkty, bo on nie jest taki, kurde, mobilny. O, i tutaj mam go.
Wariat. Porwał mnie.
Bąkol, jak podskoczysz do góry, to ci shielda dam.
Ja go nie mogę, kurde, złapać na moje lasso.
Ej, czuję, że Rock ma jakieś boty na rozwalanie moich haków.
Wiecie co, ja was nie leczę tym shieldem.
Rzuć tam skaner, gdzie on jest.
No w tym momencie nie mogę już.
Jest tu gdzieś?
Armor mu się channeluje, szybko zabijmy go, bo jak go długo nie bijemy, to mu się armor sam nabija.
Ja cię. To jest oszustwo.
Bo on jest taki cichy potwór. Oczywiście, że on... Ja chyba wiem, ja kurde czuję go. Tutaj musi być.
No nie, znów tu gdzieś na dole nie siedzi.
No nie mam jeszcze naładowanego tego.
Jest, kurde, wiedziałem, że tutaj siedzi, mam go. Wyczułem. O, porwał mnie! Złodziej!
Do nas gonił, do tyłu. Do tyłu!
Kurde, porywa mnie ciągle. Ale nie dam się mu.
Kurde, ty porywaczu! Dobrze, połapany.
Zrzut tu idzie. Jest, dostał! Zrzutem dostał!
O, gdzie on jest?
Nie wierzę, ale zebrał.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie widzę go.
Dome coming down.
Tu, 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 tu. Uciekł tam.
Tu.
Jedziemy, jedziemy z nim.
Ładnie ten zrzut, co?
No. Tylko mówię, bo ogólnie dom działa tak, że on trwa 5 minut i on trwa te 5 minut, chyba że zmniejsza się o 3 minuty, jeśli on powali jednego z nas, albo zmniejsza się o minutę, jeśli mu zabierzemy 4% HP. Czyli póki armor mu zżeramy, ten dom jakby cały czas stoi, ale jak już do HP dojdziemy, no to bardzo szybko znika. Wystarczy mu 16% zabrać i to już jest bez tego.
Ktoś go widzi?
Ja go zaraz zobaczę, ja już czuję go.
Ja już nie mogę wam mówić, bo on zmieni wtedy. On podsłuchuje.
Północ, północ, południe, zachód, wschód. Tam idzie. A kurde!
Porobił nas.
Zaczaił się.
Nie, no są, ty jesteś tam blisko w miarę akurat, nie, bo byłeś z tyłu.
Ta.
Pamiętajcie, że on widzi, kiedy go skanujemy, czyli on może wiedzieć, kiedy przestajemy go skanować i wtedy się zaczaić. Więc trzeba właśnie tak, jak kończy nam się ten, to trzeba już się rozglądać.
Sprytnie. To może być spoiler.
On sobie po cichutku jakieś rybki ze stawu powyjada.
Dome ready.
Ja go tu czuję, ja go tu czuję. On tu gdzieś jest.
A, dobra. Powiem wam. Jezioro Łabędzie hasło.
Tu gdzieś będzie.
Dobra, mam.
Monster domed.
Kurde, jak się ukrywał.
Rock po prostu jak jaskiniowiec.
Bufa mamy. Oj, to jest dobry na niego, weźcie tego bufa. On zawsze gdzieś się w jaskiniach chowa albo za tymi, szukajcie go. Albo za takimi zakamarkami największymi. <laughs> Jak w krzakach siedzi! <laughs>
<laughs> Jak to wygląda? Rock normalnie snajper.
Tak mu tylko główka wystawała. Tylko główeczką tak wystawała.
Co to jest za buff?
Na wysokość skoków.
A, tam.
Nie, gdzie on poszedł?
No tutaj się w jaskiniach chowa.
Jaskinia.
To tu wlecieć jakoś na górę? Nie no, gdzieś pewnie w tej jaskini. Ja coś czuję, że w wodzie, w wodzie, w wodzie go szukajcie.
Kurde, Rock to jest Czajana.
Znaczy na dole tutaj.
Daisy, Daisy, New High. Mam go!
Jak szczeka, to jest ognisko.
Aż się przestraszyłem bardzo.
O. My mamy jakieś zatrzymywanie go, spowalnianie, coś.
Oczywiście, że tak.
No tylko mamy bąkola TT, ale one na długo nie działają
Ale one
Jakieś leczenie?
i je trzeba ustawiać.
na niego słabo działają niestety.
Kurde. No nie uważajcie, bo teraz się nam skusi mocno dom. Teraz musimy go...
Leczenie, leczenie potrzebuję.
Gdzie on jest?
No do środka jaskini przecież biegł za mną.
Tak?
Ta. Kto jest lecz? A ten Keira to jest lecz.
No znowu channeluję sobie armor. No, Daisy go gdzieś czuje, on musi być na dole, w wodzie tej.
Nie, nie.
No gdzie?
Jest za filarkiem, za filarkiem tu.
A tu jest! Porwał mnie!
Dome coming down.
Cisnę go ile mogę! Tykać próbuję. Kurde, damage'uję, damage'uję, ale...
Dobra, nie ma shielda.
O, ale teraz siadło.
Uuu, 4 razy, uuu.
Siadło.
Rock, poczułeś?
A z kabotem byłoby 8 razy. Tak nie może mówić, bo on jest tutaj w trybie teraz potwornego.
W trybie monster, on nie rozumie naszego języka w tym momencie.
Potworny tryb tak zwany. Czuję, kurde.
Mam go.
Kurde. Ciężko wam uciec.
Nie damy uciec.
Tam był.
Człowiek jaskinia teraz. Czuję, że tu trzeba iść, koniu.
Ja idę tam, gdzie mnie serce prowadzi.
Czy to oznacza, że będzie ewolucja zaraz?
Może być. Widzę go.
Rock, zostaw po prostu to mięso.
To liche.
Dome ready.
Wy też jesteście cisi, powiem wam.
Mhm.
Nie
No
No bo ja
dajemy ci.
nie masz odpowiedzi.
tutaj... Ja poluję. Monko, masz skan? Bo ja coś czuję, że on tutaj za skałą gdzieś siedzi pewnie.
Tak, 3 sekundy. Teraz nie może słuchać. Nie. Bla, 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 bla. Skanuj. Dobra. Dawaj, dawaj, Goniu, za tym, za tym, za tym. I jakie to dobre będzie. Zamykamy go.
Mam go! Mam go!
Shit.
Monster trap.
Biegnę do was. Powolutku.
I've got a trap ready.
Wow, zjadł mnie.
Uuu, dostał. Z strike'a. Dobra, ja teraz na nim siedzę już. Teraz mi nie ucieknie. Kurde, uciekł mi.
Dobrze.
A, próbował mnie ugryźć.
Gryzie, on gryzie!
Mamy go.
Dome coming down.
Wać. O, pod haki, dobrze. Akurat.
Jest, mam go, mam go, mam go, mam go! Jest!
Jest!
Ach.
Kurde.
Nie, w ogóle nie byłem w stanie nic zrobić, kurde, cały czas byliście na mnie.
Poszedł.
Nie byłem w stanie oddalić się odpowiednio.
Ale ty nim nie grałeś wcześniej chyba, nie?
Nie.
Chyba, że kiedyś.
Pierwszy raz grałem.
To nie jest jak taki kleszcz właśnie.
I w ogóle jakieś strasznie małe obrażenia zadawałem. Żeście chwalili tego potwora, ale...
Nie, on ma duże, jak solo 1 na 1, jak kogoś złapiesz, to masz, wiesz, to porobisz typa od razu, nie?
On jest dobry 1 na 1, to nie ucieknie gość.
No tylko my się dobrze rozdzielaliśmy po prostu. Ten bot lepiej grał niż wtedy tamten, kurde, nie pamiętam, jak on się nazywał.
No.